Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA20 Road to Glory. Dziś podsumowanie tego, co robiliśmy w weekend. No nie działo się zbyt wiele, oczywiście Junior w niedzielę wyjechał znowu na wczasy, więc nie było sensu rozgrywania ligi weekendowej. Skoncentrował się za to na zadaniach na Nelsona Semedo. No i w tym celu musiał pograć troszkę w Division Rivals, gdzie jak widzicie wcale nie było tak łatwo wyszukać przeciwnika. No w końcu się udało, no i zobaczymy, na kogo trafimy. No składzik taki całkiem, całkiem, głównie Francuzi, no do tego jakieś tam elementy z La Liga. Nie wiem, czy rywal robi jakieś zadania. No w każdym razie my musimy strzelać graczami z La Liga. No i rozpoczyna ten festiwal Dembele pięknym uderzeniem lewą nogą, finezyjnie. Mamy gola piłkarzem z La Liga zaliczonego. No ale tutaj trzeba jeszcze będzie na przykład asystować obrońcom. W tym celu Junior przesunął na skrzydło Mendiego, zamienił po prostu miejscami z Viniciusem, który <laughs> został tymczasowym lewym obrońcą. No i gdzieś tam się kręci w polu karnym Mendy, no i czeka na okazję do podania. Podał do Vidala, no i mamy asystę zaliczoną. No a przy okazji jeszcze jeden gol piłkarzem z La Liga, a więc no w miarę szybko i sprawnie robimy te zadania. Jeszcze przydałaby się asysta Portugalczykiem, no ale w tym celu mamy na ławce Bruno Fernandesza, którego sobie gdzieś tam w drugiej połowie wpuścimy na boisko. Tutaj 43. minuta, no, rywal jedna z pierwszych akcji, jakie przeprowadził ofensywnych. No i skończyło się tak, że piłka odbiła się pod nogi Benzemy. No i mamy już tylko 2-1. Trzeba się skoncentrować, no bo ważne jest też, żeby ten mecz wygrać. No a tutaj wspominany Fernandes wprowadzony z ławki. Będziemy szukali okazji do asystowania graczem Manchesteru United. No i Kubo do Fernandesza, Fernandes do Kubo. No i mamy asystę portugalską zaliczoną, a Kubo strzela gola. No Kubo w dzisiejszym odcinku będzie chyba główną gwiazdą, zresztą sami zobaczycie w kolejnych meczach. Tutaj Ramboid FC, kolejny rywal. Nie wiem, co ten Shearer robi, chyba tylko dla zgrania został tam na to SP wstawiony, a mimo wszystko tylko 93 zgrania udało się wytworzyć naszemu rywalowi. No i tutaj zobaczcie, Ben Yedder ładnie porobił bramkarza, podał do Kubo, a ten taką ni to przewrotką, ni to nożycami strzela bardzo ładną bramkę. No jak mówiłem, Japończyk będzie dzisiaj główną gwiazdą. Zobaczcie, no ładnie się złożył. No i mamy 1-0. No i przy okazji gol piłkarzem z La Liga. Tutaj no beznadziejne wybicie. No i Dembele <laughs> jakoś się tam przebił, mimo że bramkarz wychodził, a jeszcze tam towarzyszył mu jeden z obrońców. No to gracz Barcelony poradził sobie w tej sytuacji. No i do pustej bramki to już była tylko formalność. No a tutaj Kimpembe w 64 minucie przerwał atak rywala. No i czekamy, Ben Yedder, Ben Yedder. Co tu się dzieje? Piłka w końcu pod nogami Vidala. No i mamy gola na 3-0. Przy tej okazji trzeba zwrócić uwagę, że zarówno juniorowi w Rivals, jak i mnie, bo rozegrałem tam ze 3 czy 4 mecze w Squad Battles, grało się dziwnie. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale coś się zmieniło, jeżeli chodzi o gameplay. Znowu jakoś inaczej to funkcjonuje. No może to tylko u nas, ale o, jak widzicie, Kubo zdobywa bramkę jeszcze tu na 4-0. No Junior tutaj przeprosił rywala, no bo nie lubimy strzelać takich goli, a jeszcze bardziej nie lubimy tracić. No jak zobaczycie tutaj, nie wiem co zrobił nasz Babu. No tutaj się piłka odbiła od Pogby, no nie byliśmy w stanie zabrać rywalowi futbolówki. No i Grealish strzela na 4-1. No coś z tym gameplayem jest inaczej, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, czy też żeście mieli takie wrażenie. Tutaj już udane wybicie do Mendiego, Mendy do Rashforda. Rashford podał do Viniciusa, ten wyczekał bramkarza i po krótkim mamy 5-1, a więc pewna wygrana. Mamy kolejne zadania pozaliczane, także powoli do przodu. No ładnie tutaj bramkarz położony i Vinicius ustala wynik spotkania. To kolejny rywal, Karpaty. No, ktoś chyba lubi robić SBC o ikony. No ten Garrincha tam na prawym skrzydle. Niezły składzik, niezły. Zobaczymy, jak się będzie przeciwko niemu grało. No i zaczęło się w taki oto sposób, że Guardiola podał do Wernera. No i w 35 minucie przegrywaliśmy już 1-0.
Na szczęście w 45 minucie Kimpembe powstrzymał szarżującego rywala. No a z kontrą wyszedł Vinicius, szarpnął tutaj po skrzydle, poprzepychał się troszkę, no i dograł piłkę do Ben Yeddera, który oddał ją do Kubo. No i nasza japońska gwiazda doprowadza do remisu 1-1. No, fajnie się gra tym Kubo, warto było go zrobić. Naprawdę robi pożogę na tym prawym skrzydle. To już druga połowa. Vidal do Dembele. Dembele tutaj sobie potańczył z rywalami. No i huknął. Mamy 2-1. No to ładna bramka. Rywal nie bardzo wiedział, co ma zrobić. Dembele też fajna karta, godna polecenia, no szczególnie jeżeli musicie strzelać piłkarzami z La Liga, no to taki ktoś się bardzo przydaje. No jak widzicie, potrafił uderzyć mimo asysty obrońców. No to 55. minuta. Kubo, troszkę za daleko wypuszczona piłka. Tutaj nie udało się strzelić, no ale Dembele przypresował. Ben Yedder, podanie do Kubo, no i do dwóch razy sztuka można powiedzieć. Tym razem Japończyk już nie miał problemu ze sfinalizowaniem tej akcji. No i tym samym zapewnił nam wygraną w tym meczu 3-1, a więc kolejne zwycięstwo przybliżające nas wielkimi krokami do odbioru Semedo. No a to ostatni mecz FIFA Rafa. No składzik bardzo, bardzo fajny, tylko troszkę tutaj ten <laughs> SPD1 nie pasuje, no ale pewnie będzie rywal go wymieniał. Druga minuta, poklepane w polu karnym, Ben Yedder tutaj do Viniciusa, Vinicius. No, sędzia uznał, że Carvajal w tej sytuacji faulował mamy, więc rzut karny. No, czy to był faul, nie wiem, no ale Junior oczywiście da strzelić Kubo, który jest główną gwiazdą w dzisiejszym odcinku. No i zobaczymy, czy z karnego Japończyk również zdobędzie gola. No zdobył. Jak widzicie, stałe fragmenty także wykonuje Takefusa bardzo dobrze. No a więc mamy gola piłkarzem z La Liga, więc teraz potrzebne nam już jest tylko zwycięstwo. To ostatni mecz, który potrzebny był, żeby odblokować Semedo. No ale jak widzicie, tutaj się troszkę powylewało. No i w szóstej minucie Pogba rywala doprowadził do remisu. Na szczęście W 24 minucie ładnie interweniował Kimpembe, no i Kubo mógł szarpnąć skrzydłem. No zobaczcie, nie do zatrzymania jest Japończyk. Bardzo ładnie wbiegł w pole karne, podał piłkę do Viniciusa, no a ten znów wyprowadza nas na prowadzenie. No, mamy 2-1, ale rywal zawiesił poprzeczkę naprawdę wysoko. Nie był to lekki mecz, trzeba było się sporo napocić, żeby zdobyć gola. No aczkolwiek w tej sytuacji tutaj Ter Stegen nawet się nie ruszył. No a to już 27 minuta. Znów podobna sytuacja. Kubo urywa się, no tym razem zszedł do środka, no ale ładnie rozegrana piłka, w końcu trafia do Ben Yeddera, który strzela na 3-1. No i to już jest nieco bardziej komfortowe prowadzenie. 3-1, no to już wynik, można by powiedzieć, bezpieczny, aczkolwiek w FIFA nigdy nic nie wiadomo. No dlatego w miarę możliwości trzeba by może zdobyć kolejne gole. No i nadarzyła się okazja w 36 minucie. Do rzutu wolnego podszedł Kubo. No i co? Na zielonym. No tam robił co mógł Ter Stegen, ale piłka w siatce. No jak widzicie, Kubo <laughs> jest dzisiaj nie do zatrzymania. Karny, wolny, akcja, kontra. No Japończyk naprawdę dzisiaj błyszczy. No tu koło ręki Ter Stegena przeleciała ta piłka, no ale nie będziemy specjalnie narzekać. A jak widzicie, FIFA to FIFA, odbijanki, no i tym razem Kubo, <laughs> naszego rywala, strzela na 4-2. No a tutaj, jak widzicie, festiwal niecelnych podań z obu stron. Na koniec końców wprowadzony z ławki Marcus Rashford strzela finezyjnie sprzed pola karnego i piłka wpada tam w okienko. No ale a propos tych podań niecelnych i tak dalej, no naprawdę coś jest zupełnie inaczej, inne odczucie jest, jak gramy. Nie wiem, na czym to polega, czy eksperymentują już z gameplayem przed FIFA 21, nie wiem, no ale po prostu czuję się, że zawodnicy zachowują się zupełnie inaczej niż, nie wiem, tydzień temu. No jeszcze rywal w 62 minucie strzelił w tym meczu na 5-3, no ale na tym się gole w tym spotkaniu już skończyły. Udało się wygrać, a to oznacza, że ostatnie z zadań na Semedo wykonane i możemy odebrać portugalskiego prawego obrońcę.
Zobaczmy, omówmy sobie te zadania. Asystę Portugalczykiem w dwóch różnych meczach Rivals. Tu nawet nie trzeba było wygrywać. Jeżeli macie Bruno Fernandesza, no to nie będzie to żaden problem, jeżeli to zadanie robi się samo. Dwie asysty obrońcami w Rivals, no to widzieliście, Mendiego po prostu Junior przesunął na chwilę do przodu, zaliczył asystę, no i Mendy wrócił na nominalną pozycję na lewą obronę. Hiszpańskie harce, 10 goli piłkarzami z La Liga w Rivals, no to się samo robi, no po prostu gracie piłkarzami z przodu z La Liga i koniec końców strzelą wam te 10 goli. No tym bardziej, że trzeba 5 meczów wygrać, strzelając przy tym gościem z La Liga. No więc chcąc nie chcąc i tak, i tak musicie używać graczy z Ligi Hiszpańskiej. No, nie było to trudne, w sumie nie wiem, może z półtorej godziny zajęło dwie, to całe pieniądze juniorowi z przerwami. No i odbieramy sobie Nelsona Semedo, kartę, która wygląda naprawdę fajnie, 4 gwiazdki sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi, średnia wysoka, pracowitości bardzo dobre jak na bocznego obrońcę. No i statystyki Portugalczyka widzicie, karta naprawdę wygląda znakomicie. Myślę, że to może być najlepszy, no albo jeden tam z dwóch, trzech najlepszych prawych obrońców w grze. No i przetestujemy go w następnym odcinku. No a na dziś to już wszystko. Zapraszam oczywiście na nasz serwer Discord, link pod filmem. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.